Pokażę Wam na tym kasztanie. Chciałem sobie złapać gałąź i tutaj Szymek coś znalazł. To jest sikorka. No i niestety stał się wypadek, ponieważ tutaj otwiera się. Wyciągacie tą klapkę. Szymek zrobił pułapkę na sikorkę. Witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj zapraszamy Was z Jackiem na kolejny film. Przywiozłem na siedlisko tą maszynkę. Maszynkę. <laughs> Oczywiście, że nie maszynkę, tylko maszynę profesjonalną i będziemy testować na jakiejś roślince. Tam mam taką wierzbę płaczącą, więc postanowiłem rozpocząć od tego. Maszynce. Co ja powiedziałem? No i jeszcze Wam powiem, że dzisiaj śnieg stopniał i robi nam się tutaj dosyć poważne błotko. W sumie te ślady tutaj, co widzicie, takie zaryte, to Ania zrobiła, bo Ania wjechała od bramy, aż tutaj to Ania wjechała i za mało gazu dała, bo ja zawsze się tam rozpędzam i pod tą górkę wjeżdżam i nie robię takich kolejn. Natomiast Ania stanęła tutaj, bo się zatrzymała. Ja mówię, dodaj gazu i podjedź jeszcze mi te 2 metry, czy tam 5. Ania dodała gazu, no i samochód zaczął buksować i zrobiły się takie kolejnki. Ale nic, Ania teraz się grzeje w busie przy Webasto, a ja przytnę tą wierzbę. Bo wczoraj jak tą taczką tutaj jechałem, to zobaczcie, wszystko mam tutaj w głowie, nie? Te gałązki. Więc postanowiłem dociąć to, no tak na 1,90 m. Ciekawe, czy to się uda. Ok, ściągam osłonę.
Uważaj, bo
Uwaga, dzieci i pieski. Wow. Super. Idzie. Fajnie. Na tej grubej to się boję trochę. To by trzeba jakąś piłką. Ale w sumie może sprawdźmy. Nadia chciała spróbować.
to fajne.
Tylko uważaj, naprawdę jest bardzo niebezpieczne. Tu mam taką grubą gałąź na 1,5 centymetra. Ciekawe, czy to utnie. No raczej nie. Ale będę jechał odtąd i będziemy robić test. Co ile utnie. To znaczy przy jakiej grubości. Tu ucięło. Tu ucięło. Tu też ucięło. <laughs> Tu miało trochę problemy, ale też ucięło. Spoko, zobaczcie. Taką gałąź ucięło bez problemu. Tylko troszeczkę musiałem dłużej przytrzymać w porównaniu z moją ręką. To jest mój palec, to jest ta gałąź. Czyli coś takiego ucina. Dobra, jedziemy dalej. Szymek coś znalazł. To jest sikorka. Zdechła. Idziemy ją pochować? Gdzieś tutaj musiała spaść, albo ją jakiś sokół dorwał.
O.
Mogę teraz ja?
Ania, teraz ty chcesz?
To na chwilkę.
No to ma, teraz Ania. Musisz tak obróć ją tak do góry nogami i tak se trzymaj.
Jak? Ok. Ona jest ciężka.
No ja ci będę podtrzymywał.
Ona jest ciężka.
Dawaj. No dajesz.
Okej, pójdź.
Puścić? No dobrze ci idzie, Ania. Super. Dobra, stop. Super.
Fajnie.
No i teraz Szymuś jeszcze, chodź. Tylko uważaj, żebyś tam palcu nie podłożył. Ładnie. Szymek przytnie tutaj tą gałązkę. Tą Szymuś. Super. Nadia mnie woła, bo sprzątają kurnik i tam podobno są jakieś glizdy. Gdzie?
Tu, te pomarańczowe.
Czekajcie, rozjaśnimy trochę, bo tutaj są jakieś glizdy.
Ania, weź tam wysyp, bo się zaraz wysyp.
Te pomarańczowe? Ciekawe, co to za robaczki tutaj się rozmnażają.
Da. Weź już to wysyp.
Czekaj, muszę zbliżyć, bo ja... Dobra, nie wiem, co to jest, ale jakieś robaczki tu się rozmnażają. Dobra, no to pokażę Wam, jak to zrobiłem. Znaczy jeszcze nie skończyłem, ale ogólnie takie gałęzie tutaj, takie mniejsze, bez problemu ucina. Obawiałem się właśnie, czy da radę tutaj przyciąć na tych grubych, ale bez problemu. Tylko tak jak mówię, trzeba dłużej przytrzymać. Teraz utnę tamtą, no i tak dookoła. Dobrze, wierzba przycięta, także mogę teraz pod nią normalnie chodzić. Madinka mówi, że chce przetestować na żywopłocie.
Fajnie takie.
O, tutaj zobaczcie, mamy takie odrosty.
O, dobra. Tata, ja idę
Daję radę. Ogólnie to urządzenie jest bardzo bezpieczne, bo próbowałem sobie złapać jedną gałąź. Pokażę Wam na tym kasztanie. Chciałem sobie złapać gałąź i tutaj <clears throat> przyciąć, nie? I nie da się jej włączyć, ponieważ musicie mieć dwie ręce na maszynie. I dopiero tutaj jak odblokujecie, to wtedy chodzi. Więc jedną ręką nie da się jakby ciachnąć ręki i przeciąć, bo dwie ręce muszą być tutaj na korpusie.
No i niestety stał się wypadek, ponieważ Szymek chciał tutaj sobie przyjść na rów, zarzucić wędkę. No i dałem mu tą wędkę z Norwegii, tą taką fajną, którą łowiliśmy we fiordach. No i niestety nie zauważył, jak tak szedł, że wędka mu się pochyliła w dół i dotknęła ziemi. No i się złamała. Ojej, cywilek. I mu się złamała. Także wędka wygląda teraz tak. Niestety już jest chyba do wyrzucenia. Tutaj jeszcze to oczko się trzyma, więc może jakoś tutaj utnę i będzie miał krótszą, ale ogólnie no wędka jest popsuta. Tutaj zobaczcie, ona jest jakaś pusta w środku. Także Szymek jest teraz smutny, poszedł już. No a tak bardzo się nastawił, że dzisiaj <laughs> przyjdzie tutaj i będzie moczył kija w wodzie. No ale niestety wędka się złamała i nie można łowić. A ja nie mam czasu jej teraz naprawiać. Może jakbym miał czas, to tak, ale chciałem jeszcze te dwie kamery zamontować i chciałem coś innego porobić dzisiaj.
Trees, I found a box of black pearls.
No ale Ania mówi, że przynajmniej można flagę wieszać, taką firmową z logiem firmy. Wkleimy takie logo KiKi Świat. I jestem w domu. Powiem Wam, że dzisiaj chcę zamontować właśnie te dwie dodatkowe kamery. Za chwilę to rozpakuję, zobaczymy, jak to wygląda w środku. A wczoraj kupiłem jeszcze cztery inne, także będzie ogólnie jeszcze, oprócz tych czterech, które są zamontowane, będzie jeszcze sześć innych. Także łącznie 10 kamer tutaj na siedlisku. I jeszcze jest możliwość wykupienia, zapisywania tych wszystkich plików wideo w chmurze, także to też sobie wykupię. Kosztuje to $130 na rok. Także niedużo, a warto, żeby te pliki tutaj z siedliska zapisywały się właśnie w internecie, na serwerach Amazonu, bo na razie zapisują się właśnie tutaj na tym urządzeniu. I tu jest wbudowany dysk twardy, ale można sobie też właśnie dokupić dysk twardy. Tutaj otwiera się, wyciągacie tą klapkę i jak widzicie, tutaj jest możliwość włożenia dodatkowego dysku, który przechowuje filmy, z tego co czytałem, pół roku. Także oprócz tego wbudowanego dysku można dokupić dodatkowy, ale ja sobie wykupię właśnie zapisywanie w chmurze. I to będzie chyba najlepsze rozwiązanie na tym siedlisku. Także chodźcie, rozpakujemy te dodatkowe kamery.
Under the stars, one night I opened it up.
Jak widzicie, dwa razy jeszcze mi cywil tutaj wszedł, musiałem go wyprowadzić, ale wracając do kamer. Wygląda to tak samo jak przy tamtym zestawie. Kamery są identyczne. Mam tutaj kołki montażowe, uchwyt, no i kabelek do ładowania, instrukcje i naklejki. Także to już sobie zamontuję poza kamerą. No ale najpierw sobie podładuję te dwie kamery, także pierwsza już się ładuje. Czekam, aż ta niebieska dioda zniknie. Zobaczcie, jak świeci na podczerwień. Także w nocy bardzo dobrze widzi. Tylko musi być ciemno. Jak wejdę do ciemnego, to się zapala. A tutaj przy świetle się zgasi. Dzieci mówią, że sikorki wyjadają Jackiemu karmę. Zobaczmy. Obserwujemy, jak właśnie te ptaszki wyjadają Jackiemu jedzenie. Szymek zrobił pułapkę na sikorkę.
Dzieci już czekają w samochodzie, ale powiem wam, że właśnie się lampa zapaliła. Już jedziemy do domu. Za chwilę będziemy wyjeżdżać, ale nagram sobie na pamiątkę tą lampę. Jak widzicie, w ogóle nie miga. Jest tutaj bardzo jasno. Może kiedyś przyjadę tutaj w nocy, to nagram już, jak będzie całkowicie ciemno. Ale na razie tak to wygląda, jest pięknie. Także mamy jasno na podwórku. Jedziemy do domu.
If I ever let the darkness come alive, I swear I won't be turning round. If I ever let the darkness come alive, I swear that I won't turn around. We found a perfect system to replace all our worn out sins. But if I ever let the darkness come alive.